Słuchajcie, przeżyć kilka dni w majańskiej wiosce nie jest łatwo dla Europejczyka. Nie jest łatwo ze względu na temperatury, raz gorące, w nocy czasami spadające z 30 na 15 stopni. To naprawdę ma znaczenie. Insekty, które są wszechobecne. Odgłosy dżungli, ptactwo pewnie słyszycie dookoła, cała masa. Jaguary, pająki, węże, no i moskity wszechobecne, jeżeli chodzi o dżunglę, komary malaryczne. Czy warto? Na pewno warto. Jest to przełamanie siebie, jest to przystosowanie się do życia poza cywilizacją, oderwanie się od codzienności, oczyszczenie umysłu, no i sprawdzenie się. Naprawdę gorąco polecam. Powstanie o tym kolejna seria i myślę, że pójdziemy z każdą kolejną wyprawą jeszcze dalej. Także trzymajcie kciuki. Teraz pokażę Wam, przejdziemy się po wiosce. Turystów praktycznie zero.
Kolejne domki. Pranie, które robi się w każdym rejonie świata. I tak to wygląda. Mieliśmy okazję już z Sebastianem być ugoszczeni przez Majów. I kibice Jesteśmy teraz w chacie typowo majańskiej. Będziecie mogli zobaczyć, jak oni tutaj mieszkali. W zasadzie mieszkają podobnie do dziś. Wioski rządzą się swoimi prawami. No i tak jakby czas się zatrzymał. Nawet są wioski, gdzie możecie wynająć sobie jeden z lokalnych domów i po prostu spędzić noc, zobaczyć, jak się żyje z dala od cywilizacji w zgodzie z naturą. Także to jest naprawdę super. Te narzędzia, które tutaj mamy, to przyprawy do wyrabiania, do dodawania do potraw, moździerz do łupania, ubijania tego wszystkiego, dzbany do podlewania. Także jest wszystko, co potrzeba.
O, masz, nagrywaj.
Chata za nami. Zobaczyliście, jak żyją Majowie w wiosce. To nie jedyna wioska, którą wam pokażę. W dżungli są. Jedne są bardziej dostępne dla turystów, drugie mniej. Ta jest taka pół na pół w zasadzie. Trafiają tu tylko nurkowie jaskiniowi, ze względu na to, że cenotes, która mieści się na ziemi tych Majów, jest cenotą niekawernową, czyli nie dla wszystkich nurków, tylko dla nurków full cave, czyli pełny nurek jaskiniowy. Tu jest pięknie zrobione, przygotowane, także jest to duże ułatwienie, jeżeli chodzi o transport sprzętu, logistykę, wejście do rajskiej cenotes. Hola. Powstanie o tym kolejna seria i myślę, że pójdziemy z każdą kolejną wyprawą jeszcze dalej. Także trzymajcie kciuki.